Otoczaki mają za zadanie zdobić nasz ogród, ale jeśli są brzydkie, brudne, no to niestety, ale już nie spełniają swojej roli. Dlatego impregnujemy je po to, żeby nadać im dość, że ładnego koloru, to jeszcze, żeby chronić je przed nalotami zielonymi, przed brudem, brudzeniem się, bo kiedy leżą na ziemi, no to wiadomo, że porastają mchem. Ja tutaj używam naszego naturala, który daje efekt mokrej powierzchni, daje taką satynową powierzchnię. O, spójrzcie, jak pięknie wygląda. A wiecie co? Teraz pokażę Wam taki typowy kamień z rzeki, który znalazłam kiedyś i właśnie go zaimpregnuję, także zobaczymy, jak on będzie wyglądać. Nakładamy niewielką ilość. O, jest różnica. Zobaczcie. Nie, no przepięknie. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. O, znaleziony przy rzece, zaimpregnowany i spójrzcie, jak pięknie wygląda. Przybliżę Wam, żebyście sobie zobaczyli. Spójrzcie. Wiadomo, że ten kamień się później już tak nie brudzi. Możemy go przemyć za parę lat i znowu odświeżyć sobie, pomalować od nowa. Tu mam jeszcze jeden taki. Ożywimy ten jego kolor. Zwykły kamień rzeczny. Układacie sobie takie w ogródkach czy tam w doniczkach na ozdobę i zawsze możecie je sobie śmiało zaimpregnować, żeby nie były takie suche i prezentowały się ładnie w tych waszych ogródkach. O, też Wam tutaj przybliżę. Zobaczcie, kamienie ułożone tak nawet przy kwiatach pięknie wyglądają, zdobią te kwiaty. Słuchajcie, impregnacja ma na celu zabezpieczenie je przed brudzeniem się i znacznie zmniejszy ryzyko powstawania zielonego nalotu. Także zawsze to daje nam jakąś ochronę przed brudem, jeżeli te kamienie leżą na ziemi, a chcemy, żeby one zdobiły nasz ogród, a nie było wręcz przeciwnie. Tutaj mam starą cegłę. Spójrzcie, stara wytarta cegła. Zobaczcie, jaka jest różnica. Możecie to zrobić pędzlem, sobie pomalować lub przez metodę zanurzania. Na przykład możecie sobie wziąć jakąś starą taką właśnie miseczkę, jak ja tutaj mam. Wlewacie impregnat do środka. O, zobaczcie, wlewamy sobie do miski śmiało. Bierzemy kamyk, otoczak, wrzucamy go do takiej miseczki z impregnatem, żeby był cały po prostu zanurzony w tym impregnacie. Wykładamy na powierzchnię, żeby sobie wyschnął. Drugi kamyczek.
To jest metoda zanurzenia. Bo jeśli używacie takich opryskiwaczy, no to wiadomo, że ten kamień będzie tylko z wierzchu pomalowany, zaimpregnowany, zabezpieczony, a z drugiej strony będzie leżał na ziemi i sobie zieleniał. A tak, no to spójrzcie, jest cały w impregnacie zanurzony, zabezpieczony prawidłowo. O, tutaj mam biały. Także jeśli chcecie, żeby te wasze ogródki wyglądały fantastycznie z tymi otoczakami, no to trzeba o nie dbać, trzeba je impregnować. Wtedy mamy ochronę, że po prostu nie będą się tak brudzić. I ten nalot taki zielony nie będzie na nich powstawał. Spójrzcie, jak ładnie wygląda kamyk. Ja tutaj używam do tego naszego Naturala Stonesa. Także jeśli chcecie taki impregnat, to możecie śmiało pisać, dzwonić, wyślę Wam do domu. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają te otoczaki, kiedy są zaimpregnowane. Nawet zwykły kamień z rzeki, spójrzcie, jaka jest różnica. A kiedy nam zostanie ten impregnat, to wlewamy z powrotem do opakowania, bo on w sumie to się tak aż nie zużywa. I można sobie zamknąć, zostawić na następną impregnację. O, zobaczcie, jak ładnie. Różnica jest kolosalna. Także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i pozdrawiam Was serdecznie.